Bardzo miło jest mi dzisiaj przywitać panią Karolinę Woźniak, z którą porozmawiam o aplikacji Too Good To Go oraz o problemie marnotrawienia jedzenia. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Od jak dawna działa aplikacja w Polsce? Może pomówmy o Polsce najlepiej. I jakie były jej początki? Skąd pomysł, żeby właśnie ją założyć?
Aplikacja w Polsce działa od lipca 2019 roku, także już prawie 2 lata funkcjonujemy w Polsce. I pierwszym miastem, w którym się uruchomiliśmy, była Warszawa. Co nas bardzo zaskoczyło, ale tak super pozytywnie, to to, że aplikacja od samego początku spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem. W zasadzie w dniu, w którym startowaliśmy, mieliśmy 40 tysięcy użytkowników na dzień dobry, ponieważ ten koncept aplikacji już był gdzieś tam znany z zagranicy, chociażby z podróży zagranicznych, ponieważ aplikacja w ogóle na świecie funkcjonuje od 2016 roku, pochodzi z Danii i Polska była 14. krajem, o ile dobrze pamiętam, w którym pojawiła się. To też już ten koncept gdzieś tam się o uszy otarł, więc mieliśmy na pewno tą przewagę, że to nie był zupełnie nowy koncept, o którym nikt nigdy nie słyszał, tylko już faktycznie jakiś fajny pomysł, który można było wdrażać już bardzo szybko.
Super, a jeżeli chodzi o przekonywanie restauracji, restauratorów i sklepów do dołączenia do aplikacji, do całej akcji Too Good To Go, czy było to trudne, żeby przekonać restaurację do dołączenia do tej akcji całej, do tego projektu?
I tak, i nie. <laughs> Tutaj odpowiedź nie jest taka prosta, ponieważ na pewno są miejsca, które od razu wiedzą, że tak mają problem z marnowaniem i chcą coś z tym zrobić, więc w momencie, kiedy rozmawiamy z takimi właścicielami czy z takimi miejscami, które faktycznie widzą marnowanie żywności jako problem i który faktycznie jest palącym problemem, są to bardzo proste rozmowy. Ale cały czas w Polsce mierzymy się z takim wyzwaniem, jakim jest pogląd na marnowanie żywności i jako na takie tabu. A musimy tak naprawdę przyznać się przed sobą, że każdy z nas marnuje. Skoro 60% żywności w Polsce marnuje się w naszych domach, to znaczy, że każdy ma w tym swój udział. I tutaj może nie tyle powinniśmy się wstydzić, że marnujemy, tak to nie jest super, ale jeśli są rozwiązania, powiedzmy sobie, okej, jest taki kłopot, nie chcę marnować, sięgam po rozwiązanie. To jest najfajniejsza droga, jaką można wybrać, bo w momencie, kiedy Tkwimy w takim troszkę zaprzeczeniu faktom, że marnujemy, no to po prostu tu się nic nie zmieni. Więc warto sięgać po fajne rozwiązania, które mogą nam po prostu pomóc, przynoszą korzyść nie tylko nam, jako użytkownikom, nie tylko nam miejscom, ale przede wszystkim planecie i pomagają nam ograniczyć problem marnowania żywności, z jakim się mierzymy.
Czyli niektóre restauracje i sklepy były świadome tego problemu i nie było jakichś problemów z namówieniem ich, bądź też może one same wychodziły z inicjatywą do dołączenia, ale zdarzały się takie sytuacje, że właśnie niektórzy negowali też ten problem?
W ogóle świetnym przykładem takiego miejsca, które jest świadome, jest Starbucks. Sieć Starbucks w zasadzie od dnia pierwszego, kiedy aplikacja funkcjonuje w Polsce, oni dołączyli ze wszystkimi swoimi punktami, dlatego że wiedzieli, jak ważny jest to problem, wiedzieli, że mierzą się z tym wyzwaniem w swoich lokalach i w momencie, kiedy aplikacja startowała w Polsce, od razu chwycili za rozwiązanie łatwo dostępne dla nich. No ale tak są miejsca, które albo nie mają policzone tego, ile marnują, albo jakby nie zauważają tego, lub, tak jak powiedziałam, wstydzą się. Jakby wstyd jest bardzo mocnym hamulcem, ale tutaj warto po prostu skorzystać z rozwiązania. Jakby wstyd jest trudny do przejścia, ale w momencie, kiedy powiemy sobie, tak, mam kłopot z zarządzaniem nadwyżkami, jest rozwiązanie, będę robić lepiej. To jest chyba najlepsze remedium na to nieprzyjemne uczucie, z jakim się mierzymy, bo jak zaczynamy robić coś dobrego, od razu jesteśmy zalewani bardzo pozytywnymi emocjami, tym bardziej, że nasi użytkownicy to są naprawdę fantastyczne osoby, które cieszą się z tego, że mogą coś upolować. Co więcej, jak pokazują badania, bardzo często wracają jako stali klienci lub odbierając paczkę dodatkowo za regularną cenę kupują coś na miejscu, bo okazuje się, że pierwszy raz są w danym miejscu, zobaczyły coś fajnego lub po prostu chcą wesprzeć lokalną gastronomię.
To także dodatkowa zachęta chyba dla lokalnej gastronomii i dla lokalnych sklepów, ale aplikacja najpierw działała w Warszawie i teraz, no jak wiadomo, zapewne się rozwinęła. W jakich miejscach jeszcze możemy używać tej aplikacji?
Udało nam się naprawdę w ciągu tych kilkunastu miesięcy zawitać do 16 miast Polski, więc ta sieć już jest naprawdę olbrzymia. Tutaj mówimy o Warszawie, Krakowie, Trójmiasto, Poznań, Szczecin, Łódź, Katowice, Lublin, mamy Rzeszów, mamy Bielsko-Białą, ostatnio otworzyliśmy Opole, szykujemy się na kolejne miasta, także jest ta sieć już naprawdę duża. Oczywiście jeszcze Bydgoszcz i Toruń, zapomniałam o swoim rodzinnym mieście, więc tak, Bydgoszcz i Toruń także.
A to proszę, to tutaj my też pochodzimy z Bydgoszczy, także no proszę.
Także tak, i Bydgoszcz i Toruń też są już w aplikacji. Więc śmiało możemy powiedzieć, że te największe miasta Polski już są w aplikacji. Do końca roku chcemy być tak naprawdę we wszystkich miastach, może nie największych, tylko tych dużych aglomeracjach, w ogóle w miastach polskich chcemy być, bo po prostu w momencie, kiedy przychodzimy do jakiegoś miasta, bardzo często też ościenne miejscowości się przyłączają, bo aplikacja jest dla każdego. Niezależnie czy duże miasto, czy małe miasto, czy mała miejscowość. Tak samo duża sieć, mały sklepik, lokalny warzywniak. Aplikacja jest dosłownie dla każdego.
Super, fajnie, że nie zamykacie się w jakichś ramach, w jakichś konkretnych ograniczeniach. Ale gdybyś miała powiedzieć, co było największym wyzwaniem, może i nie tylko dla wprowadzenia aplikacji, ale dla jej rozpowszechnienia i też takiej promocji, to myślisz, że co było takim największym wyzwaniem?
Wydaje mi się, że z mojej perspektywy, jako osoby, która zajmuje się komunikacją, bardzo ważne było, żeby pokazać połączenie marnowania żywności ze zmianami klimatu i w ogóle to, jaki wpływ ma marnowanie jedzenia na środowisko. I to był ten bardzo ważny punkt. W momencie, kiedy to połączenie zaczęło się tworzyć w świadomości dziennikarzy, dziennikarek, w ogóle osób, które zajmują się marnowaniem żywności, to faktycznie, ponieważ klimat jest już takim tematem, o którym mówimy bardzo często od jakichś 2 lat, to jest faktycznie temat, który przewija się przez pierwsze strony gazet i słusznie. Więc w momencie, kiedy połączyliśmy dodatkowy łańcuszek, że marnowanie żywności też napędza zmiany klimatu, jest na pewno łatwiej o tym mówić, no bo to też nadaje pilności temu problemowi i pilności działań, jakie musimy podjąć.
Dokładnie. Gdybyś mogła opisać, w jaki sposób marnowanie żywności wpływa na klimat, takim prostym schematem, to mogłabyś go opisać?
Jasne. Oczywiście. Tylko to jedzenie, które jest zmarnowane, odpowiada za 8 do 10% gazów cieplarnianych, co oznacza, że w momencie, kiedy marnujemy jedzenie, ono emituje dodatkowe gazy cieplarniane, które napędzają zmiany klimatu. Natomiast zmiany klimatu mają bardzo katastrofalny wpływ na nasz system żywieniowy. Coraz trudniej jest hodować zboża, okres wegetacji się zmienia, mamy nieprzewidywalność pogody, także postępujące wylesianie, zaburzenie biosfery. Tutaj to wszystko powoduje, że coraz trudniej jest pozyskać żywność, w związku z czym w najbliższej przyszłości możemy się mierzyć z niedostatkami żywności. Jest nas coraz więcej na świecie, jedzenia będzie coraz mniej, więc tutaj zaczynają się naprawdę duże problemy.
I ograniczając skalę marnowania, jesteśmy w stanie troszkę spowolnić te zmiany klimatu postępujące, co sprawi, że możemy się szybciej, znaczy możemy szybciej, że mamy szansę zaadaptować się do nadchodzących zmian klimatu, bo one przyjdą, zmienić nasz system produkcji żywności tak, żeby on nie nadprodukował i żeby był w stanie wykarmić wszystkich, którzy są na świecie. Więc duże wyzwania przed nami i bez sensu jest dokładać emisji i skracać sobie czas, jaki mamy, przez bezsensowne emitowanie, przez wyrzucanie jedzenia.
Też na waszym Instagramie można zobaczyć wiele ciekawych infografik, które obrazują też ten problem, co mi się bardzo spodobało, że one były takie bardzo czytelne i bardzo informacyjne, czyli że tak praktycznie się patrzyło na to i od razu były podane konkretne informacje. A jak wiemy, no, problem marnowania żywności jest gigantyczny. Marnujemy tak naprawdę 1/3 produkowanej żywności na świecie. I jest to ogromny problem, jak się popatrzy na tą skalę. Dobra, to jeszcze moment. Okej. I gdybyś mogła powiedzieć, co udało się do tej pory zdziałać dzięki aplikacji Too Good To Go? Ile posiłków udało się uratować?
Wiesz co, właśnie spojrzę na najświeższe dane, ponieważ na naszej stronie jest licznik, który każdego dnia się <clears throat> odświeża.
Pewnie.
I tak naprawdę właśnie w tym, on się odświeża z godziny na godzinę, bo sprawdzałam godzinę temu, była inna statystyka, więc w tym momencie mamy uratowanych 854 480 posiłków. To są naprawdę świetne wyniki. Czyli pokazuje to nam, że ta droga do miliona już jest coraz bliżej. Pamiętam, że jak zaczynałam pracę w Too Good To Go, a było to w październiku 2019 roku, czyli dosłownie kilka miesięcy po starcie, pisałam informację prasową o tym, że uratowaliśmy 10 tysięcy posiłków. 2 lata później, niecałe 2 lata później, dobijamy do miliona. Także ta rewolucja naprawdę się przyjęła. Mamy masę fajnych użytkowników, którzy chcą z nami ratować. Jest masa miejsc, które chce się dołączać każdego dnia. I tak naprawdę to wszystko, co osiągamy, to jest zasługa zarówno użytkowników, jak i miejsc, które z nami współpracują. Każda uratowana paczka niespodzianka to tak mniej więcej 2,5 kg niezmarnowanych emisji gazów cieplarnianych. Także tutaj biję brawo każdemu, kto uratował paczkę i pomógł naszemu klimatowi, naszej planecie, bo tak naprawdę oprócz tego, że my mamy fajną niespodziankę z pysznym jedzeniem, miejsce nie marnuje, to największą wygraną w tej całej naszej zabawie w przechwytywanie paczek jest planeta. Dzięki temu, że ratujemy, nie marnujemy, nie dokładamy emisji. Cóż więcej chcieć, jest to super proste i jednocześnie bardzo przyjemne narzędzie, żeby pomóc naszej planecie w efekcie.
Opowiesz trochę o tym, jak działa aplikacja, bo rozumiem, że tutaj są te paczki niespodzianki, ale czy są zawsze to niespodzianki, czy też możemy mieć jakąś pewność, co tam będzie mniej więcej?
Dla tych osób, które może jeszcze nie miały styczności z naszą aplikacją, pomysł jest bardzo prosty. Mamy aplikację, która łączy nas, użytkowników, z miejscami, które na koniec dnia mają niesprzedaną nadwyżkową żywność. Mogą to być sklepy, kawiarnie, warzywniaki, piekarnie, jakiekolwiek miejsce, które ma jedzenie, które oferuje jedzenie i po prostu to, co zostaje na koniec dnia i miałoby wylądować w koszu, jest wystawione w aplikacji. My jako użytkownik możemy zarezerwować taką paczkę za 1/3 ceny i o wyznaczonej porze idziemy taką paczkę odebrać. Zauważyłaś, że to są paczki niespodzianki. Tak, ponieważ tak naprawdę nigdy nie wiemy, co na koniec dnia zostanie, więc tutaj dla każdego miejsca przygotowujemy opis, czego mniej więcej możemy się spodziewać. Czyli jeśli jest to kawiarnia, mogą być to ciastka, może jakaś kanapka. Jeśli jest to restauracja, no to wiadomo, mniej więcej określamy, jakiego typu dania są serwowane, ale zdarzają się sytuacje, kiedy mamy takie akcje, jak na przykład teraz mamy akcję ratowania kapsułek z kawą. Jest miejsce, które ma bardzo dużo kapsułek z kawą, którym się kończy termin ważności. I aby im pomóc, jasno określamy, co jest w paczce. Są to kapsułki z kawą. Jest to kawa z bardzo krótkim terminem przydatności do spożycia. W związku z czym tutaj określamy, co jest w tej paczce. Natomiast zazwyczaj, a w zasadzie w 99% jest to po prostu niespodzianka.
Super, myślę, że nawet jeżeli jest to niespodzianka, to zawsze jest to taki dreszczyk emocji <laughs> dodatkowy, ale poza tym no jednak wiadomo mniej więcej, co w takiej paczce może się znaleźć i to też jest oczywiście na plus. Jak zamierzacie dalej rozwijać aplikację?
Jeśli chodzi o Polskę, tak jak wspomniałam, chcemy być w zasadzie w całej Polsce. By tutaj sky is the limit, marnuje się wszędzie, a w ogóle naszą misją jest być wszędzie, tam gdzie jest marnowane jedzenie. Także aspiracje mamy wysokie. Może troszkę utopijne, ale w tym naszym bardzo odważnym marzeniu chcemy zajść jak najdalej, więc tutaj, że tak powiem, nie boimy się przeszkód, nie boimy się wyzwań i robimy wszystko, żeby być wszędzie tam, gdzie jedzenie może być zmarnowane.
Super. A jak my, oprócz oczywiście używania aplikacji Too Good To Go i też takiej może własnej dyscypliny, co byś poradziła nam, zwykłym ludziom, którzy żyją w domu, gotują obiady, chodzą na zakupy, jak możemy zaradzić problemowi marnowania żywności?
Och, my jako zwykli szarzy kowalscy mamy bardzo dużo do powiedzenia. Ponad 60% żywności w Polsce jest marnowana właśnie w naszych domach. To dobrze, bo to oznacza, że te 60% może być uratowane, bo to my odpowiadamy za to, co wyrzucamy do kosza. Sposobów jest cała masa. Począwszy od tego, żebyśmy przeglądali, co mamy w lodówce, pilnowali dat ważności. Zanim coś wyrzucimy, na przykład jogurt, to warto go obejrzeć, posmakować, powąchać, zanim wyrzucimy. Dopiero później, jeśli faktycznie nie spełnia standardów albo walorów smakowych, wtedy faktycznie można taki produkt wyrzucić, ale nie zawsze to, co jest w dacie lub dosłownie dzień, dwa po dacie, jest niezdatne do jedzenia. Nie bójmy się używać zmysłów. A w momencie, kiedy wybieramy się na zakupy, warto przejrzeć lodówkę, warto przejrzeć szafkę, przygotować sobie listę zakupów i nie iść głodnym do sklepu. Unikniemy wtedy wszystkich pokus w stylu 3 za cenę jednego. Kiedy kupujemy za dużo, najczęściej zmarnujemy, bo nie mamy po prostu co z danym produktem zrobić. Nie bójmy się eksperymentów w kuchni. Nasze babcie były zero waste, zanim to było modne. Na pewno nie jedna osoba wie, że z ziemniaków robiła przepyszne kopytka na drugi dzień, więc warto czerpać inspirację, przerabiać to, co mamy. No i zamrażarka też będzie naszą przyjaciółką. Warto zamrażać produkty, napisać sobie datę, kiedy zamroziliśmy i na przykład za miesiąc czy za kilka tygodni kotlet albo pieczeń z obiadu będzie znowu pysznym daniem, bo je zamroziliśmy.
Super, dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę. Była naprawdę bardzo ciekawa, ogromna wiedza i też taka zachęta nie tylko dla mnie, żeby i używać aplikacji, i też skupić się trochę bardziej na tym problemie, ile kupuję, ile powinnam kupować. To także myślę, że taka zachęta też dla osób, które prowadzą restauracje bądź też sklepy, żeby dołączyć, żeby też się trochę zastanowić nad tym problemem. I oczywiście musimy się przyznać do tego, że no tą żywność marnujemy. To nawet nie musi być koniecznie z naszej winy, tylko może też z naszej niewiedzy bądź też nieuwagi, nie przykładania do tego tak ogromnej uwagi i zwyczajnie takiej, wiadomo, życie codzienne trochę na nas wpływa i myślę, że tutaj tak już w pewnym momencie nie zwracamy uwagi, ile musimy kupić i ile czego mamy. Ale naprawdę dziękuję Ci jeszcze raz bardzo. Mam nadzieję, że aplikacja będzie się dalej rozwijać, będzie we wszystkich miastach w Polsce, bo możemy dużo uratować jedzenia i dużo jeszcze dalej zdziałać.
Dzięki bardzo. Dziękuję pięknie, dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że przynajmniej jedną osobę zachęcimy do chociażby spróbowania, żeby uratować albo coś z własnej lodówki, albo za pomocą aplikacji, bo to jest naprawdę super proste i bardzo przyjemne, kiedy wiemy, że pomagamy planecie.
Dokładnie, dziękuję bardzo. To